Kapusta ziemniaczana to nie efekt pracy specjalistów od inżynierii biologicznej, ale tradycyjne danie lasowiaków. W Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej rozpoczął się kulinarny projekt zatytułowany Lasowiacka kapusta ziemniaczana na dwanaście sposobów. Cel jest wzniosły – ocalenie potrawy, w której zresztą nie ma grama prawdziwej kapusty.
Kapusta ziemniaczana to odpowiednio przyrządzona mieszanka ziemniaków i fasoli. Była popularna zwłaszcza wśród biedniejszych mieszkańców dawnych lasowiackich wsi.
Bardzo zdrowe, ekologiczne ziemniaczki, bardzo zdrowe. Nie to co dzisiaj.
Gospodynie przyrządzały kapustę ziemniaczaną z rzepą, kiszonymi ogórkami, a od święta także z mięsem. Pani Kinga pochodzi z Dolnego Śląska, ale od kilku lat mieszka na Podkarpaciu i wytrwale uczy się dawnych przepisów.
To akurat jest taka kuchnia, że otwiera się lodówkę. O, mam ziemniaki, mam boczek, słoninkę, kapustę. Okej, będzie super uczta.
Nauka przyrządzania kapusty ziemniaczanej potrwa do kwietnia. Kapustę, czyli pieniądze, wyłożyli Szwajcarzy. Dali na to dwadzieścia tysięcy złotych z programu wsparcia nowych krajów Unii.
Do widzenia Państwu.